Witajcie w poniedziałek rano. U mnie na początek wlatuje śniadanie w postaci bułki z serkiem, z rukolą oraz z pomidorami i do tego sok y, zrobiony z pomarańczy.
Był tak nawalony, że pomylił samochody. A co najlepsze, temu gliniarzowi było tak głupio, że nic nie zrobił.
Kolejny tydzień, więc kolejny haul zakupowy musi być. Y, ja właściwie no, zakupy robię tak dwa razy w tygodniu. No ale to właśnie pierwszy raz poszłam w tym tygodniu na zakupy, a jest środa i yy, szczerze nawet mi się udało, bo chyba na połowę tych <laughs> produktów, jak nie więcej, była promocja, także kupiłam taki hummus, szpinak. Tutaj mam dużo puszek z kukurydzą, z pomidorami, z fasolą i z taką drugą jeszcze fasolką w sosie pomidorowym. Bagietki do piekarnika, kabanosy, cebulę, mandarynki, ogórek i papryczka chili. Tutaj mam twaróg, serek grecki, mleko, banany, pieczarki, mięso, chleb i orzechy nerkowca. No, orzechów nerkowca już dawno nie jadłam, także e, chętnie, chętnie zjem. Dobra, e, chowam to wszystko i znowu jestem głodna, także e, coś tutaj muszę zjeść na pewno. Ja właśnie po treningu. Dzisiaj ćwiczyłam w domu, bo już mi się nie opłacało jechać na siłownię, także tak, trochę taki krótszy, ale dosyć intensywny, także działo się. A pokażę Wam, w jakich okolicznościach e, trenowałam. Mianowicie w takich ciemnościach, tylko z zaświeconym e, tym e, dyfuzorem. Także w ten sposób, ale całkiem przyjemnie się trenowało właśnie w takim wieczornym klimacie. Hmm, smak jest bardzo dobry. Tak testowałam, bo pierwszy raz w życiu właśnie piję sok ze szpinaku, ale dodałam też pomarańcze i właśnie czuć w sumie główna nuta to jest tej pomarańczy. A później czuję taki właśnie smak jakiś taki kremowy. Nawet nie wiem, jak to porównać, ale jak ja już za bardzo tego szpinaku samego w sobie nie wyczuwam, no po prostu czuję taką kremowość, jak lekki jogurt piła, ale tutaj nic mlecznego nie dodawałam. To jest naprawdę tylko ta pomarańcza, szpinak oraz woda.
Ale w smaku całkiem przyjemny. Nawet nie spodziewałam się, myślałam, że będzie jakiś gorszy. A jeśli już yy, właśnie rozmawialiśmy o tym dyfuzorze, to chciałam jeszcze zrobić taki mały update odnośnie mm, olejków eterycznych, o których ostatnio opowiadałam. Także mam te trzy. Na samym początku przetestowałam ten, czyli ten mandarynkowy. Wlałam sobie do, nie, do dyfuzora kilka kropel tego olejku i szczerze powiedziawszy nie czułam nic. Dolałam go, ich jeszcze więcej. Dalej nic nie czułam. Co więcej, ten olejek jest taki mocno gęsty i właśnie taki typowo oleisty, no jak to olej. I kiedy wlałam go do tego dyfuzora, to dosłownie ta część taka oleista, ona zaczęła mi się odznaczać i też znaczyć te wewnętrzne krawędzie dyfuzora. Po prostu aż się przestraszyłam, myślałam, że ja już tego nie domyję, bo patrząc tutaj na zewnątrz, te krawędzie było widać, że one są odznaczone, mimo że one zabarwiły się w środku. Także już się trochę przestraszyłam, że tak, taki fail na samym początku. Ale na całe szczęście ten dyfuzor się domył. E, natomiast tym olejkiem się trochę rozczarowałam i pomyślałam, że kurczę, jeżeli wszystkie będą takie, e, no to po co ja w ogóle kupiłam od razu trzy, ale szczerze powiedziawszy opinie na internecie miały bardzo dobre i ja też je kupiłam z polecenia. Także e, stwierdziłam, że dodam jeszcze kilka, a właściwie tak kilkanaście kropel tego olejku lawendowego. I jak już go wlałam, to ten jest naprawdę mega intensywny, mega wyczuwalny. To wystarczyło wlać kilkanaście tych kropel, kilka sekund i ten zapach zaczął się naprawdę intensywnie wydostawać z dyfuzora. Także tu już trochę odetchnęłam z ulgą. Zapach lawendowy mi się kojarzy trochę z szałwią. No jest naprawdę mocno intensywny. Ja nawet chyba za dużo właśnie tych kropli wlałam, bo tego pierwszego dnia on wręcz mi tak przenikał przez nozdrza, no, ale ogółem tak, cieszę się, że ten zapach lawendowy jest wyczuwalny. I też testowałam potem na samym końcu ten zapach świerkowy i ten zapach na całe szczęście również jest wyczuwalny. Co prawda chyba nie tak intensywnie jak ten lawendowy, bo jednak ten lawendowy to jest taka siekierka trochę, <laughs> no mocno go czuć. Ten świerkowy nie, jak on jest tak lekko wyczuwalny, ale, ale działa. Także na ten moment jestem no z tych dwóch zadowolona, z tego trzeciego nie. Chciałam sobie go jeszcze raz przetestować. Tak naprawdę dałam jeszcze temu olejkowi jeszcze jedną szansę i wlałam tym razem, no ja mam chyba już ze dwadzieścia parę tych kropli, ale Zapachu jak nie było, tak nie ma. Także no niestety tutaj nie jestem zadowolona, e, tym bardziej, że no jest tutaj napisane, że ma zastosowanie w aromatyzacji, jest on przystosowany do dyfuzorów, także może gdzieś w inny sposób ten olejek wykorzystam, ale co do tych dwóch całkiem spoko. E, jeszcze e, póki co za, za krótko ja mam, żeby ocenić, jak to na mnie wpływa, jeśli chodzi o właśnie jakieś takie zastosowanie, ale co do samych zapachów to e, jestem zadowolona. Hejo, przychodzę właśnie z paczkami, które zamówiłam i które przed chwilą do mnie dotarły. E, ale nie są to paczki dla mnie, także nie myślcie sobie. To są paczki, w których znajdują się prezenty urodzinowe dla moich koleżanek. One miały już co prawda urodziny, no dosłownie przed chwilą, ale jeszcze nie miałyśmy okazji się zobaczyć, także tak. Tutaj prezenty dla nich mi przyszły i trochę miałam problem z wymyśleniem, co im kupić, bo e, no po pierwsze to są te oso- to są takie osoby, które wydaje mi się, że już gdzieś tam mają wszystko, co może być. A z drugiej strony to też jak sobie dajemy co, co roku od tam x lat powiedzmy prezenty, e, no to, to, e, to później jest ciężko coś nowego wymyśleć i się nie dublować i na przykład nie kupować e, któryś rok z rzędu książki. Także już odpakowuję, bo ja też tych paczek jeszcze nie otwierałam, także zaraz zobaczę. A, jeszcze mam jedną paczkę e, właśnie dla nich, ale ona już została otwarta wcześniej, bo ona doszła do mnie wcześniej, także za chwilkę to otworzę i pokażę. Dobra, pierwsza paczka już otwarta i przyszły mi dwie te same rzeczy, bo dla jednej, dla drugiej koleżanki kupiłam to samo, czyli takie zestawy do samodzielnego robienia świec sojowych. One przyszły w takich um, już opakowaniach, także ja tego nie będę otwierać, myślałam, że to będzie, nie wiem, może tak bardziej luzem. E, w każdym razie tak to wygląda i tutaj znajduje się no, wszystko to, co jest potrzebne do stworzenia, e, do stworzenia świec. E, są tutaj zarówno wosk, zarówno jakieś specjalne takie pojemniczki do podgrzewania, są knoty, e, są No na pewno te białe właśnie pojemniczki z, z zakrętkami. Są też barwniki, jeżeli by ktoś chciał sobie zabarwić właśnie tą świeczkę. I są przede wszystkim olejki zapachowe. Tutaj, i oprócz tego właśnie są takie dwie naklejki. Tutaj właśnie mm, były zapachy takie jak drzewo sandałowe i em, biała herbata. Także właśnie em, to są te olejki zapachowe o takich zapachach. No i później są jeszcze naklejki, które się właśnie nakleja na świeczkę. Właśnie to jest mm, zestaw taki do zrobienia dwóch świeczek. Z tego, dwóch świeczek, no właśnie takich świec, bo one są takie spore. No i cóż, no mam nadzieję, że dziewczynom się to spodoba. No wydaje mi się, że w miarę spoko pomysł, bo taka rzecz zarówno z jednej strony kreatywna, bo jednak coś samemu można podziałać, a z drugiej strony też praktyczna, no bo jednak po tym jak już tą świecę wykonacie, to też sobie ją palicie i wykorzystujecie w domu. Także to jest pierwsza rzecz. No i taka główna. Dobra, a dalej otwieram. Dalej, jedna z koleżanek jest fanką Harry'ego Pottera i nawet w tym roku wybiera się do studia Harry'ego Pottera w Londynie. Także stwierdziłam, że pójdę w jakiś prezent też w tym klimacie i zamówiłam jej ręcznik z Harry'ego. Tutaj, no nie za bardzo widać, on też jest zapakowany, natomiast ma taki motyw, jak tutaj jest narysowany. Co prawda ja myślałam, że ten ręcznik będzie właśnie taki bardziej w kolorze brązowym, tak jak jest tutaj na rysunku, ale on jest taki bardziej czerwony, żółty, taki bardziej już wyrazisty. Wydaje mi się, że spoko, będzie taką praktyczną opcją. E, wiecie, zawsze to lepiej się <laughs> wycierać w ręcznik z jakimś ciekawym motywem niż taki zwyczajny. E, także to jest to. E, no i właśnie tej jednej koleżance jeszcze coś tam dokupię e, drobnego. A teraz zabieram się do otworzenia tej drugiej paczki i zobaczymy, co tu będzie. Znaczy, no, ja wiem, co tu <laughs> będzie, ale yy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Albo dobra, z wami otworzę. Aha, jeszcze zapomniałam powiedzieć. Jak już kupiłam ten ręcznik dla tej koleżanki, to, bo zamawiałam go na Allegro, to tam mi dosłownie kilku złotych zabrakło do darmowej dostawy, więc stwierdziłam, że przy okazji <laughs> zamówię też sobie taki malutki ręczniczek z Harry'ego Pottera też, z Hedwigą. Co prawda ja jakąś wielką fanką Harry'ego nie jestem, ale kiedyś dawno temu to całkiem bardzo lubiłam. No ale cóż, no powiedzcie, czy ten ręcznik nie jest słodki, taka słodka Hedwiga. I cóż, on jest taki mały, ale dosłownie do rąk, do twarzy będzie idealny, także zawsze się przyda. Dobra, a teraz otwieram tą paczkę.
Ja się kręcę, jak to jest zaklejstrowane. Dobra, dobrałam się do tego, <laughs> ale tu jest kolejna folia. Dobra, w końcu to mam. No i dla tej drugiej koleżanki zamówiłam takie puzzle z tak zwaną magiczną zatoką. Tu jest tysiąc czterdzieści puzli i pewnie zastanawiacie się, czemu akurat tyle, no bo tak zwyczajowo to jest albo właśnie tysiąc, jest pięćset, jest tam dwa tysiące, a nie taka dziwna liczba. Ale to nie są takie zwyczajne puzzle, bo zwyczajnych to myślę, że chyba bym nawet nie brała. Zaciekawiło mnie to, że te puzzle są spiralne i nie wiem, czy to widać, a nie, tu nie ma w ogóle motywu tych puzli, ale ogółem ja się układa tak jakby tak, w taką spiralę, czyli te puzzle są takie jakby obkręcane. Nie są po prostu takie klasyczne puzzle, tylko właśnie takie e, tak się jakby obkręcają i dziwnie układają, także mnie to naprawdę zaciekawiło. Wcześniej w ogóle nie słyszałam o takich puzzlach spiralnych. Ten motyw wydaje się całkiem ciekawy. Tutaj też tej drugiej koleżance też coś jeszcze drobnego dokupię, także mam nadzieję, że dziewczynom się to spodoba. No a przy okazji jeszcze właśnie jak kupowałam te puzzle spiralne, zauważyłam, że mają też tam na stronce takie mm, kalendarze i ja się zorientowałam, że w sumie na ten rok nie kupiłam sobie żadnego kalendarza, e, więc przy okazji, <laughs> przy okazji zakupu tego prezentu urodzinowego też kupiłam sobie e, taki kalendarz właśnie w kwiaty. I tak, tak on wygląda w środku. Po jednej stronie, e, kurczę, ale on jest strasznie ciężko go zagiąć. E, no nic. Po jednej stronie właśnie są konkretne dni, siedem dni w tygodniu, a po drugiej jest taka pusta, e, pusta przestrzeń do zapełnienia. Zastanawiam się, po co jest coś tak. Aha, dobra, na długopis jakiś, okej. <laughs> Okay. To, bo to była jakaś taka gumka, w każdym razie właśnie widziałam tą gumkę, a zastanawiałam się, po co jeszcze tu jest ta druga. Ale okej, no dobra, także to jest tyle.